Siema, tu KAMCIO nietoperz, zapraszam do kolejnego odcinka niedzielnego, w którym powiem wam, dlaczego mnie tak nie było dłużej, znaczy przez te parę dni, że nie było tych odcinków. Oczywiście tak jak dałem w jednym odcinku, zapomniałem, przyznaję się bez bicia, za co przepraszam. Potem też nie czułem się za dobrze. E, no i wyszło właśnie tak jak wyszło, że no nie jest, że jest luka parodniowa, co myślałem, że nadrobię i może nadrobię w tygodniu, ale nie obiecuję. I oczywiście przepraszam was za to. E, przygotowuję się coraz bardziej do pewnej serii odcinków, tylko muszę poczekać jeszcze z miesiąc niecały, żeby to nagrać, bo no nie mogę na razie. E, także będę was informował bliżej tej daty. Zobaczę, jak to wszystko wyjdzie, tak oficjalnie, bo nie sądzę, żebym to zrobił od razu. A no też nie chcę obiecać, że zrobię od razu, a potem przesunę znowu to. Tak jak zrobiłem to z inną kwestią, za co was przepraszam. Oczywiście. Także przepraszam, że tak robię i mam nadzieję, że was nie zawiodłem. Jeśli tak, to napiszcie mi to w komentarzu. Postaram się to naprawić. Postaram siebie poprawić w pewnym sensie, jakkolwiek to dziwnie brzmi. Nastąpił też nagły zwrot akcji z zimą. Naspało u mnie śniegu. O, oczywiście zdziwiony jestem, ale no wow. E, także jest ok. Ogólnie u mnie spoko, czuję się w miarę spoko. Fizycznie tak. Znaczy fizycznie może mniej, dokładnie, sorry. Psychicznie trochę bardziej ok. Także tak to wygląda u mnie. A tymczasem kończę odcinek, zapraszam do kolejnego, do poprzednich. Zapraszam nowych oglądających do subskrypcji oraz lajkowania filmików i zostawienia sobie dzwoneczka o, z powiadomieniem o odcinku. Adios. Dziękuję, że jesteście i przepraszam, że ta końcówka była taka troszkę szybsza. Chciałem zobaczyć, jak to wyjdzie na filmiku, dlatego tak zrobiłem.
Także jeszcze raz żegnam wszystkich. Życzę miłej niedzieli, miłego tygodnia i dziękuję, że jesteście. Jeszcze raz adios.